Rodzinę zapraszamy na seans. Sarna duża, wrócimy tutaj ze wszystkimi. Starczy dla każdego.
Ja ci powiem jedno. My jej nie mamy walić, my ją mamy zjeść. Rozumiesz? Aha.
Ze względu na y, niskie budżety, y, no, tanie środki, ta, tanie zaplecze, no to, to zawsze wygląda w pewien sposób umownie.
Tak. No tak, bo, bo jakby to na, naprawdę poważnie wszystko przyjąć, to, to w zasadzie można się powiesić, bo tak naprawdę jakby przesłanie, jakby jeśli się kusić się, żeby te obrazy niosły jakieś przesłanie, no to przesłanie jest ma- makabryczne, nie?
Y, na tyle umownie, że można to traktować z dystansem, tak.
W zasadzie sam nasz śmiech towarzyszący rozbijaniu mózgów postaci jest bardzo cyniczny, tak.
No raczej, nie? No jest w pewien sposób cyniczny. To jest y, kino wpisujące się w pewną specyficzną estetykę kina eksploatacji, y, kina klasy B, czyli takiego kina, y, gdzie te makabryczne obrazy no, są potraktowane troszeczkę w cudzysłowie.
Mhm.
Aczkolwiek mamy, mamy w planach y, kręcenie horrorów no, takich już y, mocniejszych, mrocznych.
Z większą ilością mięsa?
Jeżeli chodzi o ilość, chodzi o ilość mięsa, to nie, nie, trudno konkurować z samym sobą, nie? Z tym, co pokazaliśmy w Wieśniackiej Krwi chociażby, ale mamy w planach filmy takie no, mroczniejsze. I teraz w postprodukcji jest nasz, fi- nasz film Marzanna, w którym najemni krzyżacy uzbrojeni w karabiny maszynowe walczą z pogańskimi wieśniakami, a pomiędzy, a pomiędzy nimi staje upiór.
Wszelkie próby interpretacyjne spełzają na niczym, nie? I te chyba, chyba, chyba o to też może chodziło. Że...
No tak, tylko po co podejmować próby interpretacyjne w tym, w tym wypadku? Film jest nakręcony po to, żeby wywołać pewne reakcje, nie wiem, fizjologiczne, pewne emocje, nie?
Czyli jest bardzo materialistyczne podejście do, do jednak filmu.
I podobało mi się w tym filmie to, że chłopaki, ponieważ ja nie brałem jeszcze udziału przy kręceniu tego filmu, ja go zobaczyłem dopiero po raz pierwszy na Dniach Fantastyki i wtedy postanowiłem się przyłączyć do Lobotomii, to, że chłopaki mają na tyle warsztat opanowany, Filmowy, że przy środkach praktycznie zerowych no, udało im się yy, wstrząsnąć w pewien sposób yy, publiką. Na tyle wstrząsnąć, że Jack Ketchum właśnie yy, autor yy, powieści Gore, yy, no,
Inna sprawa, że gen...
No tutaj właśnie to jest dziwne nawet jak na horror, nie?
spodobał mu się ten.
Tak się wydaje.
Bartek, co chciałeś?
Czy nie, no inna sprawa, że generalnie oba mutantoidy są raczej w większości impro, impro, czysto improwizowane. Więc my, nie, my, my pierwotnie mieliśmy scenariusz rozpisany, ale z powodów organizacyjnych, logistycznych, yy, że tak powiem, scenariusz nie został zrealizowany kompletnie i, i musieliśmy improwizować.
Tak, bo, bo Lobotomia dopiero w ostatnim czasie zaczęła robić filmy w, w oparciu o scenariusze rozpisane, bo te filmy, które oglądaliśmy tutaj, to była pełna improwizacja, wszystkie trzy. Wieśniacką krew jak kręciliśmy, pojechaliśmy w kukurydzę, nie wiedząc, co będziemy robili.
No może chcecie panowie zrelacjonować gnój, który się tutaj robi.
No jest dosyć hardkorowo, szczerze mówiąc.
Co za kurewski teren! Kambodża to przy nim Kansas!
<laughs> Kurwa, nie mam nic do powiedzenia.
Tyle mam kurwa do powiedzenia.
Dostaliśmy po piździe. Wiedzieliśmy tylko, że tytuł będzie Wieśniacka krew, ponieważ jesteśmy fanami filmu Hunter's Blood, Myśliwska krew. I no, a to, co się tam działo, to była, to była czysto prowi- czysta prowizorka. Mamy dość dobrą organizację. Mamy bardzo dobrego reżysera, Michała Glapiaka, którego tam mogliśmy obserwować na ekranie w roli Rury, który nie mógł przyjechać tutaj do nas, który no, potrafi wziąć nas za pyski. Tylko uprzedzam, że sok malinowy, który imituje krew.
Nie wolno go pić?
Jest drogi?
E, nie, pić wolno, tylko że on przyciąga osy. No ja pierdolę, no. Niech ta szmata...
Dobra, niech ktoś to schowa w kieszeni najlepiej.
E, niech ktoś tą szmatę zabierze stąd.
Kurwa! Pierdalaj, suko zbolała!
Coś tam latało.
Są czasem trudności ze zmyciem.
Są trudności ze, zmyczy, ze zmyciem, ale na planie Wieśniackiej krwi zostałem ze trzy czy cztery razy użądlony. <laughs>
Widzicie, to mięso się zielone zrobiło chyba.
Kurwa, nie bierz tego, wiesz co?
Jezu, co mi się stanie? Klątwa? Może ono się zrobiło zielone od tych flaków wołowych.
W sumie nie. W sumie nie będziesz tego...
Najlepiej by było, jakbyś się zżygał naprawdę.
Czy te filmy dla ciebie są tylko po prostu zabawą, rozrywką, no bo nawiązujesz do takiego kina, które...
Do takiego, jakie oglądaliśmy w dzieciństwie, więc to, to jest...
Właśnie, czyli jest to dla ciebie sama zabawa, czy widzisz jakiś sens w epatowaniu taką makabrą, czy, czy jakąś filozofię do tego sobie wyrabiasz?
Nie, broń Boże, żadnego sensu.
Czy, czy jest to... To już jest jakiś sens, żaden sens.
Czyli po prostu cię tylko to bawi, czy gdzieś tam widzisz, że dokładasz jakąś swoją y, cegiełkę do tego kina eksploatacji, którego jest przecież masę? Czy, y, czy uważasz, że, że, że coś tam y, swojego, oryginalnego wpisujesz?
Nie, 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 nie zastanawialiśmy się nad tym. My po prostu robimy takie filmy, jakie lubimy i tyle.
No nie, nie, nie wierzę w to, ponieważ e, zacznijmy od tego, że e, jesteście ludźmi w LoboTomia Video rozproszonymi po całej Polsce, można tak powiedzieć, i spotykacie się e, w ściśle określonym czasie.
Mhm.
Ja kurczę, chciałbym takiej organizacji w samym Wrocławiu filmowców amatorów. W jednym czasie i kręcicie, i kręcicie ten film i, i czy, ty, y, czy to jest tylko zabawa? Y, nie wydaje mi się. Ja wiem od początku, że to, to nie jest y, czysta rozrywka dla ciebie. Znaczy, że to zainteresowanie to je, je, jest pewną coś, y, na co wpadłeś w pewnym momencie, coś, co dostrzegłeś w tych filmach. No i to też pewnie zawarłeś w tej książce, której niestety nie przeczytałem jeszcze, bo nie miałem do niej dostępu. No ale e, ten klimat e, właśnie w tej formie podany, tego właśnie...
To znaczy książkę oparłem na, na takiej definicji pułapki interpretacyjnej. Czyli wyszedłem z założenia, że filmy gore próbują mówić coś istotnego, sygnalizują pewne problemy, ale no de facto i tak wszystko kończy się rzezią, rąbanką.
Masakrą.
Miałeś się targać zdechłą sarnę, a nie zdechłą rurę!
Nażar się tych jebanych jabłek, które twoja babka jadła, nim zdechła.
Ty się odpierdol od mojej babci! To była bogobojna kobieta!
To, co dla was jest, jak mówicie, takim trochę spin-offem, czyli ta wieśniacka krew. Mi się to bardzo podobało. I myślę sobie o tym, że absolutnie genialnym zabiegiem, takim może no, fabuła to zbyt mocno powiedziane, w anegdocie tego filmu, to jest to, że bohaterowie są za głupi, żeby pojąć grozę, która ich otacza, czy w której uczestniczą. I dla mnie to jest rewelacyjne i to, to w ogóle mówi bardzo wiele o czasach, w których żyjemy, gdzie mam wrażenie, że spora część społeczeństwa jest nie do końca świadoma grozy, w której funkcjonuje.
Dokładnie, bo to jest bardzo...
E, no, no właśnie, coś takiego mi jakby przyszło.
Znaczy mało tego, to lokalizacje, jakie wybieramy, mówi, mówią dużo o czasach, w jakich żyjemy. Bo w ostatnich dwudziestu pięciu latach wolności w Polsce nic, tylko horrory kręcić, taki mamy gnój dookoła.
Hej, stary! Muszę ci powiedzieć, jak to było z moją panienką, więc mówię do niej, że chciałbym pociupciać, a ona na to: ja też, mam szparę wielkości obory. Jak obora, rozumiesz? Jak obora.
To jest taki rodzaj dowcipu, którego śmieje się każdy widz, a żaden aktor, nie?
O, gorąco!
Po co żujesz to gówno?
Jesteście bandą pedałów. Wiecie, że to czyni z faceta prawdziwego jebakę, takiego jak ja?
Yeah!
Wsadźcie to jebako.
I kurwa, kurwa, jebakę pedały, kurwa, kult, epic.
Ty skurwie.